Anielskie afirmacje. W naszym życiu zdarzają się wzloty i upadki, ale bez względu na sytuację warto pamiętać, że nie jesteśmy sami. Czy dzieje się dobrze, czy źle, zawsze możemy zwrócić się do naszych duchowych przewodników i opiekunów, czyli aniołów. Anielskie afirmacje, które dla Was przygotowałem, to doskonałe narzędzie, by połączyć się z naszymi skrzydlatymi przyjaciółmi i wnieść energię cudowności do naszego życia. Powtarzaj te słowa na głos lub w myślach, tak często jak to tylko możliwe. Pierwsze, jestem otoczony miłością i opieką aniołów. Anioły prowadzą mnie po drodze życia. Jestem pełen energii i siły dzięki aniołom. Anioły pomagają mi w trudnych sytuacjach. Jestem wdzięczny za opiekę aniołów w moim życiu. Anioły przynoszą mi spokój i harmonię. Jestem otwarty na przesłania anielskie. Anioły pomagają mi odkryć moją prawdziwą drogę. Jestem w stanie uzdrawiać siebie i innych dzięki aniołom. Anioły pomagają mi zrealizować moje marzenia. Z anielskimi pozdrowieniami. Wróżbita Łukasz Wencka.